Mokre Łapska TV, witam Państwa serdecznie. Za moment pewnie Wy sobie popatrzycie, jak moje krewetki wsuwają tabletkę spiruliny na tym mchu, a ja sobie pogadam. I coś mam wrażenie, że ja sobie dzisiaj długo pogadam na tematy trywialne. Tak, Mokre Łapska wróci troszeczkę do tematów takich u podstaw, dlatego że po pierwsze wszyscy się tutaj rozpędziliśmy i wcale ja się nie dziwię. Rozpędziliśmy się w kwestii gadania na tematy naprawdę zaawansowanej akwarystyki i takiej bardzo poprawnej. Natomiast w tym samym czasie ja zauważyłem na swoim kanale, że bardzo duża grupa młodych ludzi i początkujących akwarystów się pojawia. Głównie młodych ludzi. Zaczynają swoje akwaria, zaczynają swoje kanały. Oczywiście pytają o rady, dzięki Bogu, nie zawsze ich słuchają. No ale jak to bywa? No ja też byłem dzieciakiem, ja też byłem podekscytowany, najarany jak Arab na kurs pilotażu i to nie pomaga niestety. Akwarystyka to jest hobby dla cierpliwych. Jeżeli ktoś posiada cechę cierpliwości, to bardzo mu ona pomoże w akwarystyce. Dzisiaj ktoś mi zadał pytanie, skąd się biorą choroby ryb i jak ustrzec się problemów przy zakupie ryb, jak nie kupić ryby chorej. Od razu mówię, że ekspert nie jestem. Często to zresztą mówię, ale postaram się dać kilka takich podstawowych wskazówek, jak uniknąć chociaż, jak dokonać właściwie dobrego zakupu ryby. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt chaotycznie. Od razu mówię, że jak się fotopstryk wyłączy po 12 minutach, to dokończę w drugim wejściu. Także wszyscy dzisiaj zaawansowani mogą sobie spokojnie wrócić do swoich zajęć. A zapraszam początkujących i młodych, głównie młodych ludzi. Słuchajcie, pierwsza rzecz to kwestia zarybiania akwarium. Nie będę już tutaj gadał o zestawieniu akwarium, o zbalansowaniu go, o cyklu azotowym, sraty, taty, ile czekać, długo czekać, dać se czasu. Postawić to akwarium, niech ono się przegryzie, niech ono sobie postoi. Dajmy sobie naprawdę czasu z zarybianiem akwarium. To wydaje mi się może bardzo pomóc. Cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Dzisiaj młodzi ludzie mają tak naprawdę bardzo, bardzo ułatwione zadanie. Nie tak jak ja, kiedy zaczynałem, bo dziś jest internet. I w tym internecie można, co prawda można znaleźć masę informacji złych i dobrych, ale również można znaleźć masę filmów i masę, masę zdjęć. I tutaj tak naprawdę, żeby mieć pewność, że kupujemy rybę zdrową, chociaż tak naprawdę przyznam szczerze, że tej pewności nie mamy nigdy, to można pewne ryzyka zminimalizować. Niestety, tak naprawdę, żeby wiedzieć, jak ryba powinna wyglądać, to już trzeba byłoby w życiu kilka ryb widzieć, na kilka ryb się dobrze przypatrzeć, żeby wiedzieć, jakich niuansów unikać. Dobra, ale postaram się tego nie zrobić zbyt chaotyczne, jak to ja zwykle. Ja nie jadę z kartki ani z niczego, po prostu jadę ze łba na żywca. W każdym razie, pierwsza rzecz to sklep. Już pomińmy akwarium. Załóżmy, akwarium jest gotowe na przyjęcie ryb. Pierwsza rzecz to sklep. Niestety, drodzy sprzedawcy w sklepach akwarystycznych i drodzy młodzi akwaryści, z jednej strony nie bójmy się zadawać pytania sprzedawcy, nie bójmy się pytać o to, jak jest ryba karmiona, w jakiej temperaturze, jak długo już tu jest, różne takie historie. O wodę to raczej bym nie pytał, a to może później powiem. Sklepy akwarystyczne nigdy się specjalnie na temat parametrów wody nie przejmowały. Ale z drugiej strony również te pytania też mają sporo na celu, dlatego że nie zawsze powinniśmy sprzedawcy wierzyć. Najgorsze, co można zrobić, to iść do sklepu i zapytać: proszę pana, mam akwarium 60 litrów i jakie bym wam proponował rybki? No to wyjdziecie po prostu ze składem na 250 litrów, a nie na 60 litrów. Wybaczcie, drodzy sprzedawcy, niestety uczciwy sprzedawca to skarb, ale większość, 99% z nich po prostu sprzeda towar, nie martwiąc się specjalnie, dlatego że żywy towar zwrotowi nie podlega, tak? Dobra, wchodzimy do sklepu. Co ja osobiście robię? Ja patrzę na cały sklep. Ja patrzę na wszystkie akwaria i nieważne, którą rybkę ja sobie chcę kupić. Patrzę na wszystkie rybki, jakie są w tym sklepie. Patrzę na wygląd akwariów. Dlaczego? Dlatego, że jest taki myk, że w nowoczesnych już dzisiaj sklepach akwarystycznych, ewentualnie zoologicznych, jest ogólna filtracja. Co to znaczy? To znaczy, że są na przykład dwa sampy na wszystkie akwaria połączone w jeden wielki system filtracyjny. No nie problem się tutaj domyślać, że jak jest choroba w jednym akwarium, to najprawdopodobniej choroba sobie śmiga po wszystkich akwariach. To po pierwsze. Także jeżeli widzę, że w wszystkich akwariach jest nieźle, jest w miarę czysto, ryby są żwawe, nie ma śnięć, to jest to bardzo dobry znak. Druga rzecz. Chcemy kupić, załóżmy, daną rybkę. Naprawdę polecam poczytać o chorobach ryb, Pooglądać sobie zdjęcia, jak wyglądają ryby chore. Zresztą też za chwilę o tym powiem. A głównie naoglądać się masę zdjęć i filmów tej ryby, którą chcemy kupić. Porównajmy sobie wiele akwariów. Już dzisiaj można to łatwo zrobić. Porównajmy sobie wiele akwariów, wiele, wiele ryb. I nie kupujcie pierwszej, lepszej ryby w pierwszym, lepszym sklepie. Jeżeli chcecie kupić mieczyka, to się uparcie, chodźcie po sklepach, szukajcie i kupcie najlepszego, najładniejszego, najzdrowszego mieczyka, jakiego udało Wam się znaleźć. Nie bierzcie pierwszego lepszego. Dlatego, że często, gęsto też ryby są selekcjonowane w sposób niewłaściwy, są spokrewnione ze sobą. To zależy jeszcze od tego, jakie zasady tam, jakimi tam zasadami się rządzi rozmnażanie poszczególnych ryb, ale często ryby mają zły materiał genetyczny. Kiedyś strasznie podobały mi się brzanki Denisona, tak zwany torpedo barb. Bardzo fajna ryba, duża. Poszedłem do sklepu, znalazłem te ryby. <laughs> Wyobraźcie sobie, że każda, dosłownie, było na sprzedaż masa ich. Każda z tych ryb miała skrzywienie kręgosłupa wynikające z jakiejś tam prawdopodobnie wirusowej choroby, czy jakiegoś tam innego ustrojstwa. W życiu bym nie kupił takiej ryby, mimo tego, że szukałem ją długo, w końcu jej nie kupiłem, bo brzanka Denisona to jest niestety torpeda i potrzebuje ogromnego akwarium. Ciekawe, ile minut ja już gadam. Także włazimy do sklepu, wiemy, jak ta nasza ryba wygląda, patrzymy, jak wygląda sklep, zadajemy sprzedawcy kilka pytań. Warto czasem, sprzedawca nie zawsze to dla nas zrobi, czasami nas przegoni, a szczególnie jak jesteśmy młodymi ludźmi, poprosić bezczelnie, no, poprosić nic nie kosztuje, prawda? Najwyżej was wypierdzielą ze sklepu. Poprosić, żeby przy was sprzedawca nakarmił odrobiną pokarmu grupkę rybek, którą jesteśmy zainteresowani. To bardzo pomoże, jeżeli ryby rzucą się na jedzenie i zjedzą to szybko. Bardzo, bardzo dobry znak. Warto patrzeć na, jak mówiłem, na wszystkie akwaria i na przykład ja nie kupuję ryb z akwariów, w których widzę śniętą rybę. To, że ryba czasami zdechnie, jak oni tam mają tych ryb kilka tysięcy w sklepie czasami, to się zdarzy, że ryba padnie. I to nie jest problem. Problem to jest taki, jak ryba pada, leży w tym akwarium i gnije. Tu już się może pokazać problem w kwestii zaczęcia choroby ryb. Dalej, w kraju, w którym ja mieszkam, często zdarza się, że wchodzę do sklepu i z 25 akwariów 4 są zaślepione i szczególnie w Pets at Home, nie polecam tych sklepów, i jest napisane, że tutaj rybki są chore i są właśnie w trakcie leczenia i nie są na sprzedaż. W tym momencie ja już z żadną rybą z takiego sklepu nie wyszedł, z racji na wcześniej wspomnianą przeze mnie ogólną filtrację. To nie jest tylko w tych 4 akwariach, to śmiga po całym systemie. Dalej, jeżeli w sklepie widzicie ewidentnie rybę chorą, rybę zupełnie inną niż chcecie kupić, ja też bym z takiego sklepu wyszedł. Także, czy ja jeszcze coś chciałem? Aha. To ja może zrobię tutaj cięcie i dokończę w następnym wejściu, tak?